Cześć!
Przepraszamy, że znów nie ma intra. Cześć, Żabington.
Cześć! Jak tam u ciebie?
Super. Po prostu. No, oj, nie widać trochę. Ej, do góry. No, tak lepiej. <laughs> Lewitujące pet shopy.
Ta, ta, ta.
Superman.
Ale poczekaj, nowa wezmę.
Superman. La la la.
A ja może będziemy na podłodze, może będziemy na podłodze.
Superkot. Nie, co? Po co podłoga? Hopsa, hopsa, hop.
No ale trochę patrz, jak to się dziwnie nagrywa trochę.
La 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 la. Cześć.
Cześć!
Cześć, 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 cześć.
Jak tam się czujesz?
Z drogi śledzie, bo Kati jedzie!
Aaaa!
Nic ci nie jest. Nie.
Nic.
No.
Trochę to upadł.
Prawie cała gromadka. No, przesunę się bardziej tu. Żabington, chodź bardziej tu. No to lepiej. Cześć, cześć, cześć. Jestem Fazi. Mnie nie widać. O, no, widać? Widać.
Cześć!
O, yeah.
Publiczności.
Cześć. Cześć.
Cześć!
Cześć. Cześć. No.
Pa, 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 pa.
Co, żegnamy wszystkich naszych widzów. Krótki filmik.
Taki żeby zademonstrował.
I teraz się przedstawimy wszyscy. Dobrze? A, schodzimy ze sceny. Jestem Fazy Gambopaz. Ja jestem Katy Series. Ja jestem Tixi. Ja jestem Żabington. Ja jestem Zoe. A ja jestem Goli. Znaczy Genio. Przezywają mnie Goli. Cześć, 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 cześć. Moje łóżko.